Witajcie w magicznym świecie wróżki Astylli. Kto jest Twoim wrogiem, na kogo mas, masz uważać w najbliższym czasie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Wybieramy, zaczynamy. Ty nie masz wrogów. Wszyscy Cię lubią i kochają. Zazdroszczę. Tutaj uważaj na kogoś ze swojej rodziny. Może to być z bliższej lub dalszej, jednak łączy Was powiązanie krwi. Tutaj no niestety dużo jest tych wrogów, dużo fałszywych ludzi, dużo spisków i plotek przeciw tobie, więc uważaj na wszystkich. Tutaj mężczyzna bardzo cię nie lubi. Relacje z nim mogą być napięte. Tutaj no nie ma kogoś takiego, na kogo masz uważać, ale uważaj sam na siebie. Tutaj wróg to kobieta. Kobieta inteligentna, może być starsza, bardzo nieprzyjemna i lodowata.